Wytrwaliście przy równaniach liniowych oznaczonych i nieoznaczonych, to teraz ostatnie, sprzeczne. Zobaczymy, czy dacie radę. Jak już wiemy, nie musimy zawsze przerzucać na lewą i na prawą stronę. Najpierw trochę posprzątamy. Po lewej stronie nic nie robimy, przepisujemy, a po prawej stronie, jak już wiemy, możemy zamieniać kolejność sobie działań. W tym przypadku zamienimy dodawanie i dodamy 2x do 3x. Jest to łącznie 5x. Pozostałe plus 1 piszemy obok. Wszystko się zgadza, działamy dalej. Po lewej i po prawej stronie już widzimy 5x i 5x. To jest pewna podpowiedź. Ale obliczmy dalej i sprawdźmy, co się stanie. Przerzucamy 5x na lewą stronę. Po lewej stronie dopiszemy sobie to działanie, które teraz powiedzieliśmy. Co zauważamy? 5x odjąć 5x, bo znowu wykonamy to wręcz w pamięci, to jest 0x. 0x, x się skasowały. Po lewej stronie zostaje minus 7, po prawej stronie zostaje 1. Co to oznacza? To oznacza bzdurę matematyczną. Minus 7 nie jest równe 1, a to prowadzi do wniosku, że jakąkolwiek liczbę za x podstawilibyśmy do oryginalnego równania, to nie wyszłaby żadna prawda matematyczna, żadna liczba by tam nie pasowała. W takim wypadku należy napisać x należy do zbioru pustego. Zbiór pusty to jest nic. Zbiór pusty to nie jest 0, to jest nic, tam po prostu nie ma żadnej możliwości, no i tym samym udzieliliśmy poprawnej odpowiedzi. Jeśli ciekawią Cię kolejne wieści matematyczne i ważne sztuczki, których nie nauczają w szkole, obserwuj magów edukacji i magów matematyki.